Ten odcinek zacznę trochę nietypowo, ponieważ mam bardzo dużo zapytań na temat tego, jak sporządzić zanętę zimową. Więc pokażę Wam, jak ja sporządzam zanętę na zimną wodę. Mamy końcówkę stycznia, późnym popołudniem chcę jechać na ryby, mamy rano, także przez kilka godzin ta zanęta sobie dojdzie, a teraz ją przygotuję i pokażę Wam po kolei, co robię na takie typowe zimowe łowiska o tej porze roku. Więc w pierwszej kolejności mam tutaj już odważone 3 kg suchej gliny wiążącej, czystego minerału suchego. I teraz do tego daję ziemi bełchatowskiej na tyle, żeby po prostu to zabarwić. Także dam pół paczki, paczka jest 2-kilowa, czyli razem będę miał już 4 kg. Zobaczcie, jaka piękna to jest ziemia. Naprawdę bardzo fajny towar. Następnie dodaję minerału płociowego, który ma właściwości wiążące, lekko wiążące, tak jak liant, ale w momencie, gdy się rozpuszcza, a rozpuszcza się dość szybko, stawia piękną smugę na dnie. Dlatego w okresie zimowym często stosuję ten dodatek, ponieważ tworząc tą chmurę na dnie, powoduje, że te ostrożne ryby nie boją się wchodzić w naszą zanętę. Paczka jest półkilowa, dałem około 150 na 4 kg. I ostatnim elementem mojej mieszanki jest zanęta. Tym razem zastosuję numero uno. No, przypomina mi to bardzo zanęty, stare zanęty Krękusa, które pamiętam z lat 90. No jest to niejako takie przypomnienie dzieciństwa trochę, jak za juniora człowiek łowił na takie zanęty właśnie. Ale jest skuteczna na leszcza, na płoć, no taka uniwersalna zanęta. Dałem tego dosłownie setkę. To nie ma sycić ryby, tylko działać tak jak atraktor. I teraz to wszystko razem mieszam.
O. Po wymieszaniu wychodzi takie coś i w tej chwili to nawilżę i przetrę. Także pokażę Wam, jak już to będzie przygotowane. Natomiast nie będę tego przecierał od razu, tylko to nawilżę, zostawię na 3-4 godziny, później to sobie przetrę przed samym łowieniem i dodam dżoka, no i będę łowił. Także tak to wygląda. Po nawilżeniu wygląda to tak. Zobaczcie, ciemna barwa. Ale pomimo tego, że dałem tutaj ziemię bełchatowską, jest to na wiążącej, więc jest to ciężka mieszanka, którą można bardzo łatwo skleić w takie ciężkie kule. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ dzisiaj chcę złowić większe ryby. Nie nastawiam się na małe, drobne, bo łowisko, na które jadę, po prostu jest tam bardzo dużo drobnicy i nie chcę zrobić tego, co zrobiłem raz latem. Jadąc tam na zawody, zrobiłem za lekką mieszankę i po prostu łowiłem takie małe rybki. <laughs> Złowiłem ich ponad 200, a i tak przegrałem zawody. Także tym razem zrobię na ciężko. Natomiast nie będę tego już doklejał. Więc to będzie ciężkie, ale dość szybko się rozpadnie i uwolni dżoka, którego też nie dam to jakoś bardzo dużo. Zobaczcie, jak się ładnie rozsypuje. I w tej chwili tą mieszankę trzeba zostawić na przynajmniej 2-3 godziny, żeby te cząstki zanęty i gliny suchej, żeby to wszystko wpiło tą wodę. Potem trzeba będzie to jeszcze delikatnie dowilżyć, przetrzeć i będzie gotowe. Teraz jaką wodę używać? No optymalnie jest użyć wody z łowiska. Jak łowisko mamy gdzieś blisko, czy jedziemy na przykład na kilka dni na ryby, no to fajnie jest użyć wody z łowiska, dlatego że no ma te same pH, zapach i dla ryb jest absolutnie neutralna. Więc z tego punktu widzenia nie wprowadzamy do wody nic, czego ryba nie zna, w związku z tym no, jest to całkowicie dla nich neutralne. A w przypadku stosowania innej wody, na przykład kranówki, no jest zawsze to ryzyko, że ten chlor będzie wchodził w jakieś interakcje z naszą gliną i powstaną jakieś na przykład chlorki, które bywają gorzkie i mogą zmienić smak naszej gliny. Dlatego absolutnie odradzam używać kranówki. Jak już używacie kranówki, to odstanej, takiej co postała sobie 2-3 dni, żeby ten chlor się po prostu z tej wody wydostał. Ja osobiście, jak jestem w domu i nie chcę jechać na łowisko po wodę, nie mam czasu, to używam wody ze studni głębinowej, która też jest odstana. Po prostu trzymam ją w baniakach, w chłodnym miejscu, no i mam zawsze gotową wodę ze studni. Także to jest taki drobny element, o którym też warto pamiętać.
Żeby wprowadzać jak najmniej obcych zapachów, chemii. Jak mieszamy, to papieros z daleka, umyć ręce. No, ryby bardzo dobrze czują. Czują o wiele lepiej niż my. Niektórzy twierdzą, że nawet lepiej niż psy. Także każdy taki element jest ważny. To później wpływa na nasze wyniki. Minęło już kilka godzin, już jestem spakowany, więc jadę na łowisko, ale zanim tam pojadę, przetarłem już zanętę. Także tak to wygląda po przetarciu. I teraz pewnie zastanawiacie się, dlaczego dodałem zanętę do gliny suchej i potem przetarłem to razem. Ponieważ tą zanętę używam tylko i wyłącznie jako atraktor. Dodałem ją po to, żeby podczas przecierania jakby nasycić tą glinę zapachem tej zanęty. Ponieważ gdy na łowisku już mamy przetartą glinę, przetartą zanętę i ją tylko zabełtamy, to nie dochodzi do pełnego połączenia tej gliny z zanętą. I jest tak, że cząstki zanęty są lżejsze, więc są szybko wypłukiwane i zostaje nam czysta glina na dnie. Dlatego jeżeli chcemy, żeby ta zanęta działała jako atraktor przez 2-3 godziny, należy ją właśnie zrobić w taki sposób, jak Wam pokazałem. Ale jeszcze o czym chciałbym Wam tutaj powiedzieć, to to, że ponieważ to już jest ciężka mieszanka i nie chcę dodawać żadnego kleju, normalnie rozpraszam ochotkę liantem, ale dzisiaj z racji tego, że nie chcę tego lianta dać, użyję rozpraszacza. I tu Wam chcę pokazać rodzaj rozpraszacza, który sam produkuję. Dam trochę dżoka. Z Jokes 24 przyszedł mi bardzo ładny dżok. Otóż jest to rozpraszacz, który sam produkuję z takiej oto skały osadowej. Jest to skała osadowa, która powstaje zimą na dnie zbiorników wodnych, czyli jest to dokładnie ten muł, w którym żyje ochotka, który po wysuszeniu i zmieleniu tworzy nam taki czarny proszek. Ma pH neutralne, więc nawet jak rozproszymy tym ochotkę, może 2 tygodnie stać w lodówce bez problemu. Nie dochodzi do wysuszenia. Bardzo fajny, bardzo fajny środek. Teraz ją rozpraszam. I dosłownie 3 ruchy i ochotka jest rozproszona. Ponieważ jest to mieszanka ciężka i nie chcę wprowadzać żadnych lekkich cząstek do tego, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, jest tam problem z drobnicą na tym łowisku, to nadmiar rozpraszacza odsiewam zwyczajnie za pomocą sitka.
I po <clears throat> odsianiu nadmiaru, zobaczcie, pięknie rozproszony Jokers. Tak to wygląda. Ponieważ jadę na prywatne ryby, to po prostu, żeby ograniczyć ilość gratów, to go od razu wsypię, nie będę kombinował, zamieszam to wszystko razem. Nie biorę dodatkowego Jokersa <clears throat> na łowisko. Jadę na parę godzinek i to mi wystarczy. To jest wszystko. Przesypię to do wiadra i jadę nad wodę. Dotarłem już na łowisko. No, kilka osób siedzi. Jest to dwuhektarowa woda, bardzo dobrze zarybiona. Teoretycznie powinienem siedzieć po drugiej stronie, bo tam jest głębsza woda. A za mną jest cień, więc tutaj z rybą jest ciężej. Dobrze złowić maczem bądź na federa. Ale kurczę, leniwy jestem. Nie chce mi się łazić tam dzisiaj. Tak po prostu przyjechałem sobie, więc usiądę sobie gdzieś tutaj. Nie wieje. Także gdzieś tu siądę i spróbuję coś złowić. Zobaczymy, czy coś tu żyje. Czy się obudziły po zimie. Jeszcze <clears throat> 3 dni temu zbiornik był w całości pokryty lodem, także no, woda jest lodowata. No zobaczymy. Pierwsza wstawka, pierwsza rybka, płoteczka. Także są w łowisku, kręcą się. Od razu miałem branie. Praktycznie spławik haczyk nie zdążył dojść do dna i już jest branie. Także rybka bierze. Tutaj w ogóle w niedzielę będziemy mieli zawody wędkarskie, dlatego też dzisiaj przyjechałem tu zobaczyć. Jest to woda Pietrzyków 2 w Pajęcznie. No głębokość tu jest około 2 metrów, po drugiej stronie jest 2,5 metra, aż tam my to nazywamy w szyi, tam jest takie przygłębienie aż do mnicha, tam jest nawet 3 metry. I bardziej im w tą stronę, tym jest płyciej. Polecam Wam ten zbiornik, jest bardzo dobrze utrzymany i zarybiony. Jak jesteście w okolicy albo organizujemy jakieś zawody, to zapraszam serdecznie. Niezła zabawa. Tu wyniki rekordowe sięgają ponad 30 kg podczas zawodów. Mój osobisty ponad 18, także no czasami jest tu naprawdę, naprawdę nieźle. 4 płotki były i jest pierwszy chlapaczek. No także jak widzicie, mieszanka działa. Zaczynam łowić od razu praktycznie po 10 minutach, od zanęcenia 15 minut. Już mam pierwsze chlapaki. Także zabawa będzie przednia. Nie będę kręcił wszystkiego jak zwykle, bo to bez sensu kręcić 20 czy 30 holów ryb. Pokażę jak będę, jeżeli trafi mi się coś naprawdę, naprawdę ładnego. Teraz zobaczcie, jaka częstotliwość jest.
Łowię na dwie ochoteczki i zobaczcie, przygwoździłem przypon do dna, ponieważ z góry jest od cholery płotek, a ja chcę te grubsze ryby łowić. Zanętę mam na grubszą rybę. Także zobaczcie, wyjeżdżam. Zestaw jest typowo na leszcza, na ciężko, 2,5 grama. Stawka. Teraz się wygruntował. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11 sekunda i mam lechona na wędce. I to jest łapanie. <laughs> I to jest łapanie. A nie! <laughs> Tym razem jest okoń. Ładny okoń. Myślałem, że lechon. A tu proszę. Taki z 20, z 25. No tutaj jest każda ryba. Także takie okonie to też nie jest niespodzianką. No zobaczcie, jak się delikatnie zahaczył. Próba numer 2. Trochę wiatr przeszkadza i mam dryf w lewą stronę dość silny. Ale mam ciężki zestaw, więc nie ma problemu. Dlatego taki ciężki założyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jest. Tym razem chyba jakaś mniejsza rybka. Tak. Ło, ładna płotka. Także widzicie, z jaką częstotliwością tu ryba bierze. Średnio do 15 sekund. Kolejna próba częstotliwości brań.
No, biorą piękne leszcze. Cały czas biorą leszcze. Czasami płoteczki pojedyncze. Także gdzieś tak dwa leszczyki, jedna płoteczka. Dwa leszczyki, jedna płoteczka. Spławik się ustawia, ustawia, ustawia. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No, tym razem jakoś dłużej czekam na branie. Jest. Całe 20 sekund. <laughs> Strasznie długo. A, chlapaczek. Jak wychodzi na powierzchnię, to trzeba zwolnić prędkość zwijania, pozwolić mu zejść na dół, bo inaczej nam się po prostu urwie. Jest. I takie właśnie lechonki tutaj biorą. 29 styczeń. Mam już 25 ryb, z czego mniej więcej 12 to są leszcze. Mam jakąś ładniejszą rybkę. Podejrzewam, że leszczyk. Na razie się jeszcze nie pokazał. A, leszczyk. O, takie. Takie piękne leszczyki. Uff. Piękne ryby. No jest już godzina 15, więc 4 godzinki połowiłem. Ogółem złowiłem 91 sztuk.
Ryb różnego gatunku, około 35 leszczy, reszta płocie, okonie. Tym, że były też ładne płocie, parę ładnych płoci złapałem, parę ładnych okoni. Ogólnie rzecz biorąc, no woda fantastyczna i fantastyczny wyjazd. Biorąc pod uwagę, jaką mamy datę w kalendarzu, końcówka stycznia, no to to jest coś niesamowitego. Często, często latem się nie łowi tyle ryb, co ja o tej porze roku. Więc jak mieszkacie w pobliżu, to polecam wam ten zbiornik. Fantastyczne, szybkościowe łowienie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!